Dzień dobry, Justyna Wasiak, firma Sumi Agro. Aktualnie znajduję się w sadzie w rejonie Białej Rawskiej. Mamy koniec kwietnia, jak Państwo widzicie, drzewa są na początku wegetacji, tak na dobrą sprawę za chwilę rozpocznie się faza różowego pąka. Jesteśmy po fali przymrozków, po fali tej niskiej temperatury. W niektórych miejscach rzeczywiście ta niska temperatura wyrządziła szkody, zwłaszcza w takich uprawach jak czereśnia czy uprawy jagodowe. I dlatego dzisiaj spotkaliśmy się tutaj w sadzie, ponieważ chciałabym powiedzieć dwa słowa na temat tego, w jaki sposób zmobilizować i przygotować roślinę do tego, żeby ten stres przeszła jak najbardziej łagodnie. Proszę Państwa, ja będę dzisiaj Państwu polecała zastosowanie takiego preparatu, który nazywa się Shigeki. Preparat jest preparatem biostymulującym, jest to biostymulator, ale to jest taki typowy antystresant. Jak Państwo widzicie, jesteśmy na początku okresu wegetacji. Przed nami jeszcze cały sezon. No i wiadomo, że w tym czasie będzie jeszcze wiele sytuacji, kiedy roślina będzie musiała sobie radzić z takimi trudnymi warunkami. Jesteśmy na początku maja. W maju mogą też wystąpić jeszcze przymrozki. Niestety te ostatnie spadki temperatur to nie jest koniec takich stresów. I powiem szczerze, że te majowe przymrozki na pewno będą dużo groźniejsze dla sadów niż te, które mieliśmy do tej pory. Poza tym, tak jak powiedziałam, w sezonie będzie jeszcze wiele innych sytuacji stresowych. Rośliny są przed okresem kwitnienia, a okres kwitnienia to też jest duży wysiłek energetyczny dla takiej rośliny, w związku z czym to też jest sytuacja stresowa. Ale też nie zapominajmy, że w ostatnim czasie bardzo często pojawiają się takie okresowe niedobory wody, mamy fale upałów, więc mamy problem z suszą. O ile może drzewa sobie łatwiej w takich warunkach radzą, o tyle uprawy na przykład jagodowe już dużo trudniej, więc to też są sytuacje stresowe i warto w tym czasie wspomóc tą roślinę, tak żeby rzeczywiście ten stres przeszła jak najbardziej łagodnie. Wspomniałam o preparacie Shigeki, kilka słów na temat samego produktu. Preparat w swoim składzie zawiera wyciąg z alg Ascophyllum nodosum. I Państwo się orientujecie, że na rynku zapewne jest, wiecie, że na rynku jest dużo tych biostymulatorów. Natomiast tutaj warto wybierać rzeczywiście produkty, które są przeznaczone na konkretny etap i które mają konkretne działanie w roślinie. Właśnie takie algi Ascophyllum nodosum to są algi, które specjalnie są tak przygotowane, ten wyciąg z alg jest tak przygotowany, żeby tą roślinę mobilizować do tego, żeby ten stres przeszła jak najbardziej łagodnie. Algi te same w swoim naturalnym środowisku przechodzą wiele tych sytuacji stresowych i preparat Shigeki Zawiera, poza tym, że zawiera ten wyciąg z alg, on dzięki temu zawiera fitohormony, tam są cytokininy, auksyny, tam znajdziecie Państwo polifenole, witaminy, no, szereg substancji, które będą tą roślinę mobilizować. Kilka słów o tym, jak w ogóle działa ten mechanizm stresu, jak roślina reaguje na stres. W momencie wystąpienia takiej sytuacji stresowej w roślinie zaczynają się uaktywniać wolne rodniki, takie cząsteczki, które to właśnie te wolne rodniki, one są bardzo reaktywne, one się będą przyłączały do komórek i to właśnie te rodniki będą powodowały te wszystkie uszkodzenia, które pojawiają się właśnie w tych trudnych warunkach. I teraz zastosowanie takiego preparatu jak Shigeki, tego biostymulatora, antystresanta, powoduje, że te wszystkie składniki, o których mówiłam, czyli te cytokininy, te auksyny, te polifenole, te witaminy, wszystkie te składniki będą stymulowały roślinę do uwalniania takiego enzymu, to jest enzym SOD, on się nazywa, i to jest enzym, który będzie właśnie wyłapywał te wolne rodniki, będzie redukował, dezaktywował te wolne rodniki, dzięki czemu roślina dużo łatwiej przejdzie przez ten stres, dużo łatwiej przetrzyma te trudne warunki. Jak Państwo widzicie, jesteśmy na etapie takim wczesnym, na etapie wczesnego różowego pąka. Za chwilę zacznie się dosyć intensywna, zresztą to już pewnie się odbywa w niektórych kwaterach, taka bardzo intensywna ochrona mączniakowa, będzie ochrona przeciwko zwójkom liściowym, pewnie pierwsza mszyca. Shigeki spokojnie można mieszać z tego rodzaju preparatami, można mieszać z fungicydami. Tutaj tylko trzeba zwrócić uwagę na to, żeby mieszać, żeby ta ciecz robocza nie miała zbyt wysokiego pH, bo w wysokim pH no niestety te substancje nie działają tak, jak mają działać. Shigeki stosujemy w dawce 2 litry na hektar. No i bardzo ważna rzecz to jest termin zastosowania zabiegu. Zabieg takim preparatem powinien być wykonany na 2-3 dni przed wystąpieniem sytuacji stresowej. Dlaczego? Dlatego, że roślina potrzebuje czasu, żeby pobrać te substancje, potrzebuje czasu, żeby wytworzyć te substancje, które będą niwelowały te negatywne skutki. Także tutaj no minimum dobrze byłoby, żeby te 2-3 dni przed wystąpieniem tego stresu taki zabieg został wykonany. Poza tym stosujemy normalną dawkę wody, taką jak standardowo Państwo stosujecie w swoich opryskiwaczach i wykonujemy normalny przejazd. Jeżeli chodzi o informacje na temat samego produktu, to ja gorąco zachęcam do kontaktu ze mną czy do kontaktu z moimi kolegami, koleżankami z terenu. My wtedy odpowiemy na wszystkie pytania dotyczące Shigeki, ale również dotyczące innych biostymulatorów. My podpowiemy również, gdzie takie produkty możecie Państwo kupić. Bardzo gorąco zachęcam do śledzenia naszego profilu, do oglądania filmów, do komentowania, do odwiedzenia naszej strony internetowej. Zapewne jeszcze się usłyszymy, bo będę chciała Państwu powiedzieć informacje, przekazywać informacje też o tych innych naszych produktach. Tymczasem bardzo Państwu dziękuję za uwagę, no i zachęcam do kontaktu.